Dzisiaj obudziłam się z cudownym pomysłem zrobienia takich jesiennych ciasteczek. Nie będę robić żadnego ciasta <laughs> ani nic, mam już to gotowe, bo nie chce mi się po prostu, ale mam wszystkie składniki. Podobno to mają być takie szybkie, jabłkowe ciasteczka, więc będziemy je sobie robić, zobaczymy, jak one wyjdą. Do tego przepisu potrzebujemy dwie <laughs> takie gotowe ciasta. Te takie cienkie, nie wiem, jak one się nazywają w Polsce, one się nazywają sfoglie. I można z nich robić takie już słone albo słodkie rzeczy. Do tego cukier trzcinowy, cynamon i dużo jabłek. Mam tutaj kilka jabłek z ogródka mojego taty. Nie, to się będę za długo, za dużo w to bawić. Wezmę normalne.
Summer is ended, the leaves are turning brown.
Słuchajcie, nasze jabłka, wszystkie pokroić na takie plasterki. Nic nie mam okrągłego, mam tylko korek od butelki. Ale soczyste są te jabłka. Ale działa. Muszą nam wyjść takie właśnie pierścienie. Trochę mi to zajmie, widzę już. Niestety nie obmyśliłam, że nie mam nic właśnie takiego okrągłego. O Boże. Ale będzie dobrze.
Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon.
Dobra, udało się, <laughs> powiem wam tak, mi kciuki bolą od wciskania tego korka, ale wyszło. Niektóre mniej równe, niektóre bardziej, no ale mamy to. I teraz przechodzimy do ciasta. Okay. Ja nie wiem naprawdę, jak to się nazywa w Polsce. Jest używane często do słonych tortów. Ciast, nie tortów, słone ciasto, tak, do słonych ciast. Jest takie multifunkcyjne po prostu, na pewno wiecie, o co chodzi. Nie wiem, czemu wzięłam je okrągłe, bo był do wyboru kwadratowy i okrągły, a ja wzięłam okrągłe. Nie mam bladego pojęcia czemu. Bierzemy takie coś do krojenia pizzy i robimy takie centymetrowe paseczki.
Autumn comes too soon. The That flickers will blow out with a sigh.
Jak ja kocham takie proste przepisy, po prostu uwielbiam. Musimy sobie zrobić taką mieszankę cynamonu i cukru. Idzie, tam czytałam w przepisie, że chyba 10 łyżeczek cukru i jedną cynamonu. Ja chcę, żeby ten cynamon był bardziej wyczuwalny, więc tak po prostu zrobię na oko. Trochę cukru. Okej. Cynamon. Spoko. Naszą mieszankę. Bierzemy plasterek jabłka. Zamaczamy, aż zrobi się takie coś. Bierzemy pasek ciasta, zawijamy wokół. Więc to jest takie no trochę czasochłonne.
All that blossomed will wither away and die. Not now, I'm not ready, not just yet.
Skończyłam. Super się śpieszę, bo nie sądziłam, że tak dużo mi to zajmie, więc pokazuję Wam szybciutko. Wstawiam do piekarnika na 180 stopni 15-20 minut. No i pokażę Wam już efekt finalny. Tutaj mam drugą taką małą też formę, więc wstawiam.
For autumn, autumn comes too soon. I'm not ready for autumn.
Bardzo dobre, tylko że za dużo roboty.
Dużo roboty.
Lepiej byś zrobiła, jakbyś normalnie tylko, wiesz, pokroiła i przykryła. Wiesz, o co chodzi?
No ale to nie jest to samo.
Kroić te i dwoma płachtami, jedną położyć, drugą przykryć i później, wiesz, między tym wycinać jakby, rozumiesz? Wiesz, wycinać, takie pokleić i powycinać, takie po prostu w środku jabłko jest, rozumiesz?
Ale dobra, nie? Taki cynamonek. Czuć.
Ja kiedyś też te robiłam. Takie same identyko widziałam. Ale też za dużo dla mnie było roboty i powiedziałam, o nie, nie, więcej nie zrobię.
A dla mnie?
Przecież położyłam ci tutaj. A, zjadłeś już? No i jak, dobra?
Nie mówiłem nic, dobra.
Dla mnie bardzo dobre, bo ja lubię jabłkowe.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Opera, mianowicie przeglądarka, z której sama korzystam już od jakiegoś czasu i szczerze ratuje mi życie, kiedy próbuję ogarniać milion rzeczy na raz. Dlatego, że zazwyczaj mam otwartych z 10 różnych kart, tu montuję vlogi, tam robię zakupy, a gdzieś indziej jeszcze szukam pomysłów na wyjazd na przykład. I w Operze jest coś takiego jak Tab Islands, czyli grupowanie kart. Mam osobną grupę praca, osobno życie i przynajmniej wiem, gdzie co jest. Mogę je sobie rozwinąć, kiedy czegoś szukam, a potem zwinąć, żeby wszystko było uporządkowane. Druga super funkcja to jest split screen. Podczas montażu mogę po prostu przyciągać kartę w dół, mieć na przykład YouTube Studio po jednej stronie, a notatki po drugiej, bez ciągłego przełączania się milion razy. Opera ma wbudowany też player, który działa w tle. Mogę słuchać sobie playlisty bez otwierania osobnej karty. I kiedy włączę film na YouTubie, muzyka automatycznie się pauzuje. To jest mega wygodne. Co fajne, odtwarzacz możemy odpiąć, mogę go przesuwać po przeglądarce, a nawet poza nią, kiedy pracuję. No i Teams. Niby detal, ale ja lubię, gdy nawet przeglądarka wygląda ładnie. Można dowolnie kombinować i dopasowywać wszystko pod siebie. Tryb, kolory, animacje, a nawet dźwięk. Całość wygląda nowocześnie, czyściutko i po prostu robi klimat jak własne małe biuro. Zobaczcie tylko, jak ślicznie to teraz wygląda. Więc jeśli Wy też chcecie mieć więcej porządku i wygody przy pracy czy przeglądaniu internetu, koniecznie wypróbujcie Operę. Link macie w opisie. Co za pogoda dzisiaj, słuchajcie, jest wcześniej jeszcze, bo naprawdę wcześnie, a już jest tak szaro, buro, ponuro. Jest jakby to był naprawdę koniec dnia. Dzisiaj po prostu nie chcę mi się na to ogarniać. Chyba cały vlog przesiedzę w takim stanie, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dzisiaj no make-up day. I pomyślałam, że może zrobimy sobie haul w tym vlogu, dlatego że zebrałam się i zrobiłam w końcu takie jesienne zakupy, które mi były potrzebne już od dawna, na które patrzyłam od dawna i w końcu mam chyba wszystko, już tak naprawdę nic, a nic nie potrzebuję. Wszystko to, co potrzebuję na tą jesień, zimę, mam już ze mną, więc super. Pamiętacie w ogóle kiedyś się robiło takie, kiedyś na YouTubie były haule, po prostu film haul i to było pokazywanie, <laughs> co się kupiło przez dobre 20 minut. Tego już nie ma, ale zrobimy sobie taki szybki po prostu. Co ja tutaj wymyśliłam? Najpierw tutaj, bo mam już je otwarte, bo to są buty, w których już chodziłam. Nie miałam jakichś takich fajnych butów, które by pasowały do wszystkich stylizacji, żeby tak szybko sobie nałożyć. I do mojej szafy, słuchajcie, dorzuciły się samby. Przykuły moją uwagę, dlatego że weszłam na stronę z butami Foot Locker, taką włoską stronę w poszukiwaniu tych butów, które mam tutaj. I wyskoczyły mi one w moim rozmiarze, akurat były zniżki na stronie i te buty chyba normalnie kosztują 129, 130 euro. Ja, słuchajcie, dałam za nie 60 euro, no po prostu za darmo, więc mówię, dobra, spróbuję. Jak mi się nie spodobały, to po prostu je oddam. I powiem Wam, one tak fajnie wyglądają na stopie. Nie OG, Tylko LT chyba, co mają tutaj taki język, <laughs> że po prostu możemy to sobie nałożyć na górę albo jak widzicie tutaj na drugim bucie schować do środka, bo ja byłam właśnie niezdecydowana, czy to mi się podoba, czy nie, bo w tych OG klasycznych nie ma czegoś takiego, po prostu tak się prezentuje but, więc wyszłam po prostu z jednym butem tak, z drugim tak i chodziłam tak sobie po prostu i finalnie powiem Wam, że stwierdziłam, że chyba nawet to mi się podoba bardziej. Tak dodaje trochę charakteru. Jeśli chodzi o buty, które poszukiwałam od tych wakacji, pewnie możecie się spodziewać, jeśli mnie znacie. New Uggs. O tym wiecie, kocham Agi, po prostu dla mnie od listopada do marca nie istnieją inne buty. Od wakacji szukałam jakichś fajnych zniżek na te Agi. Oczywiście niemożliwe to było do znalezienia, więc mówię, nie no, już i tak zniżek nie będzie, doszedł październik, to muszę jakoś już złapać te buty bez zniżki, no i tyle. Odkryłam niesamowicie ciekawą rzecz, że istnieje coś takiego jak przedział nie dziecięcy, nie dorosły, ale elementary school, middle school. I mamy tam trzy rozmiary, 36, 37, 38. I one wychodzą po prostu tak tanio, że po prostu no, oszalałam. Oszalałam i mówię, dobra, zamawiam dwie pary UGG Tasman. Bardzo nad nimi się zastanawiałam, dlatego że model nie należy do najwygodniejszych UGGów, dlatego że one nam trochę tutaj wystają. Dla dorosłych kosztują chyba też gdzieś 130 euro. Te, słuchajcie, 80, więc mówię, nie, no po prostu muszę je spróbować i powiem Wam, że są naprawdę fajne, za tą cenę sobie absolutnie je zostawię. Do tego ten kolor, po prostu ten kolor mi skradł serce. Ja ogólnie w tym roku szukałam Ultra Mini w tym kolorze, ale on jest niemożliwy do znalezienia. Nigdzie, nigdzie, nigdzie go nie ma, więc te Ultra Mini wzięłam finalnie w innym kolorze, nie w tym, co chciałam. Więc mówię, dobra, w tym kolorze sobie wezmę Tasman. Wyglądają identycznie jak te dla dorosłych, z taką różnicą, że po prostu są tańsze. A jeśli chodzi o taki bardziej elegancki model, wiem, że Agi ogólnie nie są eleganckie, to i tak myślę, żeby nakładać je tak sobie na co dzień, szybciutko, one też mniej się będą brudzić przez taki ciemny kolor, a takie już, no, ładniejsze właśnie, to postawiłam sobie tym razem na Ultra Mini, więc mój ukochany model, ale platform. I nie, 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 nie ten okropny platform dla dorosłych, bo jeśli wiecie, ja wstawiam tutaj zdjęcie. Tak wygląda platform dla dorosłych, który po prostu jest tragiczny według mnie. Pierwsza sprawa, jest okropnie niewygodny, bo moja przyjaciółka miała. Druga sprawa, po prostu możemy tak sobie <laughs> łatwo skręcić kostkę w tych butach. I no nie wyglądają też tak fajnie. Co ja się dowiedziałam, że w tym przedziale rozmiarowym jest platform, ale jest mniejszy. To jest mój model Agów. Widzicie, tutaj mamy taki delikatny platform, bo w porównaniu do tych najbardziej klasyczny kolor. W środku one mają tutaj białe futerko. Jeśli jesteście rozmiar 39, to też będziecie z tych dziecięcych, dlatego że słuchajcie, ja noszę na co dzień rozmiar 37, a tutaj mam rozmiar 36. Nie wiem czemu, nie wiem przez jaką logikę, ale rozmiarówka dla dzieci jest zawyżona. Dlatego tutaj właśnie w tym kartonie dwie pary Tych butów, tych samych. Tutaj Tasman, a tutaj te ultra mini, dlatego że ja mówię, dobra, super, zamawiam sobie 37, mój rozmiar. Całe szczęście, że od razu po tym, jak zamówiłam, to poszłam sobie zobaczyć właśnie trochę na TikToku i wszyscy, słuchajcie, na TikToku pisali, że jak bierzemy dziecięcą rozmiarówkę, to musimy wziąć rozmiar mniej. Całe szczęście to zrobiłam, bo Tasmany w moim rozmiarze spadają mi totalnie stopy. Te również, a rozmiar 36 jednak jest rewelacyjny, więc jeśli jesteście rozmiarówką 39, to też załapiecie się na te dziecięce. No, te akurat dzisiaj jadę oddać, więc dlatego są spakowane w pudło. Następnie dzisiaj przyszła mi paka z Amazonu. Zamówiłam oczywiście Creep Protect, pierwsza ochrona, jaka istnieje dla butów, żeby zaimpregnować moje agi. Nigdy nie impregnowałam agów, bo one i tak są rewelacyjnie się trzymają, ale żeby nie ryzykować, to mamy, więc zaraz sobie pójdziemy je zaimpregnować. Następnie jeszcze jakaś paka z Amazonu. A, dobra, okej. Nie tak łatwo można zinfluencerować, mimo że to jest moja praca jakby, więc ja się na tym znam, to i tak bardzo, bardzo ufam recenzjom w internecie, różnych influencerów i wszystkim i powiem Wam, że nigdy się jeszcze nie zawiodłam, serio. I tak samo w tym przypadku mam nadzieję będzie, bo ostatnio wyskoczyły mi jej reklamy, influencerki wstawiały, że to podobno są najlepsze maszynki do golenia, jakie są na rynku, a mianowicie Intuition. Zamówiłam dwa, bo nie wiedziałam totalnie, jakie sobie wziąć. Tutaj widzicie to coś białe, gigantyczne <laughs> dookoła, to jest masło, nie, shea butter, tak, masło shea. Przez to, że to jest dookoła tej maszynki, nie potrzebujemy żadnej pianki do golenia. Wystarczy, że zmoczymy to pod wodą i to masło shea podobno ma się rozpuszczać na naszej skórze. Właśnie powodować to, że nie potrzebujemy do golenia żadnej pianki i to, że nasza skóra będzie super nawilżona. Więc wzięłam to. A następnie tutaj mamy taką niby rewelacyjną żyletkę, że 5 mamy tych 5 ostrzy, 5 ostrzy, 5 blades. I do tego z drugiej strony mamy taką elektryczną. Więc jestem ciekawa, po prostu nie były drogie. Nie były drogie, a jednak fajna maszynka to super. Mieć taką. Ostatni shopping, jaki zrobiłam, to słuchajcie, shopping z Primarka. Były takie ładne piżamki i po prostu na jesień, na zimę ładną piżamkę mieć. Słuchajcie, pierwszą piżamkę, jaką złapałam, to taka piękna, panterkowa, mamy spodnie, koszuleczkę. To jest taki klasyczny model, co ja zawsze noszę, po prostu ten sam model, tylko że w kratkę. Może nie przepadam bardzo za tym motywem, ale dlatego, że w tamtym roku wzięłam tą samą piżamę, tylko że w czerwoną kratkę i to jest najlepsza piżama, jaką mają w Primarku. 100% bawełna. Te inne nie są 100% bawełniane. Ten jedyny model tak, więc jeśli go zobaczycie, to zatrzymajcie się przy nim. Nie ma najpiękniejszego wzoru, ale jest rewelacyjny. No i tak samo po prostu długie spodnie w krateczkę.
I koszula. <laughs> To jak dla dziadka. I tutaj najładniejszą piżamkę. Spójrzcie, jaką piękną piżamkę złapałam. Ta jest po prostu przepiękna. Mamy tutaj spodnie. I oczywiście koszulę. Nie no, ale ta to jest cudo. Następnie co ja wzięłam? A, skarpetki oczywiście w Primarku, moje ukochane skarpetki. Tym razem wzięłam ten model i jest naprawdę rewelacyjny. Nie ciśnie w łydkę. Mamy takie ładne zakończenie, białe klasycznie, też bawełniane, 50% bawełny. Taki jeden pak ma 3 pary skarpet i wzięłam ten pak razy 2. Ale już tutaj nie zostało, no, <laughs> dlatego że już je nosiłam. Ja mam taki fajny skincare travel bottle set, dlatego że zawsze się takie rzeczy przydają, a ten mnie urzekł, dlatego że nigdy takiego nie widziałam, dlatego że mamy tutaj po prostu takie essentials. Na przykład spójrzcie, mamy buteleczkę na serum. Co zazwyczaj serumy są szklane, więc więcej ważą. A tutaj mamy plastik, ale idealną buteleczkę, żeby sobie przelać serum. Następnie mamy taki jako krem pod oczy, bo mamy taką kuleczkę tutaj, żeby sobie, wiecie, ładnie nakładać, więc świetne. I do tego dwa pojemniki na krem, które są trochę a la Drunk Elephant, dlatego że nakładamy sobie tutaj do środka kremik, zamykamy i później używamy go klikając tutaj i wychodzi nam krem i bierzemy. Więc według mnie naprawdę bardzo fajne, to też jest plastikowe, więc mniej waży niż taki normalny szklany krem. Takie coś, słuchajcie, kosztowało 7 euro. To są moje jesienne zakupy. Nie patrzcie na ten chaos, jaki jest za mną. Teraz to sobie ogarnę.
Summer is ended, the leaves are turning brown. Red and yellow, soon they'll be falling down. Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too
Dobra, słuchajcie, jest zimno i zaraz chyba będzie padać, ale chcę właśnie zaimpregnować tu jakieś roboty. Chcę zaimpregnować szybko te buty, żebym już w nich mogła chodzić. To musimy spsikać, zostawić na 10 minut na słońcu. Nie ma za bardzo słońca. I jeszcze raz zaimpregnować, zostawić i wtedy już niby super są waterproof, anti wszystko, więc... Boże, jakie piękne są te moje buciki.
Autumn comes too soon. The light that flickers will blow out with a sigh.
And all that blossomed will wither away and die. Not now.
Okay. Nawet one, słuchajcie, nie zmieniły koloru, więc super. Ja je zostawiam tutaj i później zrobię drugi coat. Nie wiem, kiedy ostatni raz pokazywałam Wam update kalendarzowy, ale wszystkie kalendarze beauty już mam w domu. Brakują mi tylko jedzeniowe. Dwa kalendarze, które są też <laughs> bardzo fajne. One dopiero, przez to, że to jest jedzenie, to zostają wysyłane dopiero od tam połowy chyba listopada, więc ja je spokojnie sobie zamówiłam, wiem, że one mają później przyjść. A te wszystkie beauty, które po zamówieniu od razu zostają wysłane, już są wszystkie, nie będę kupowała innych kalendarzy na ten rok. Pokażę Wam szybciutko, jakie będą w tym roku. Mam nadzieję, że Was zaciekawię. Pamiętajcie, że codziennie będziemy otwierać kalendarze w tym roku na TikToku i na Instagramie będę Wam pokazywała też może szybko, co tam w każdym okienku było. W tym roku będziemy sobie otwierać kalendarz adwentowy z Zalando, którego po prostu jestem zachwycona. W tamtym roku uwielbiałam kalendarz z Zalando. Mam nadzieję, że w tym roku też będzie fajny. On w tym roku prezentuje się tak, jest bardzo ciężki i otwiera się w ten sposób. Następnie mam kalendarz adwentowy z Douglasa. W tym roku on się prezentuje tak, bardzo podobnie do zeszłego roku. Mamy kokardkę, którą otwieramy. I tutaj mamy takie okienka klasyczne, gdzie po prostu trzeba wyrwać ten papierek. Tak to się prezentuje. Również 25 okienek. To jest drugi kalendarz beauty. Następny, też którego jestem bardzo ciekawa, kalendarz z Asosa. Nigdy nie miałam kalendarza z Asosa, to jest mój pierwszy rok. Tak on się prezentuje. Otwieramy i mamy tutaj też 24 okienka, tylko mamy tutaj pierwszy rząd i drugi, więc widać jak na razie pierwszy numerka i tutaj mamy takie kartoniki do wyciągania. Najtańszy kalendarz beauty w tym roku to jest kalendarz z Marionnaud, który i tak bardzo ładnie wygląda. Marionnaud to jest taka włoska drogeria, jak Sephora czy Douglas, i to jest kalendarz z kosmetykami ich firmy. Też jest piękny. Tutaj. Następnie kalendarz Pure, mianowicie kalendarz, o Boże, z biżuterią, na którą po prostu nie mogę się doczekać. I <laughs> kalendarz z Action dla Tobiego. Więc to jest moja kolekcja kalendarzy. Brakują mi właśnie dwa kalendarze jedzeniowe. I zaczyna się już ten grudzień. Ja mówię, żeby zaczął się już ten grudzień, a ja słuchajcie, jeszcze w jesień dobrze nie weszłam, bo ja jeszcze nawet nie zaczęłam dekorować pokoju. Zamówiłam już późno dekorację i po prostu jeszcze mnie przyszło wszystko, to znaczy mam dwa kartony, dwa worki z rzeczami, które już leżą, ale mają mi przyjść jeszcze dwa takie. Jedyna jesienna rzecz na ten moment w moim pokoju to jest ta dynka.
Ach! <laughs> Słyszycie? Jeszcze leży z plastikiem. Ja ją znalazłam, słuchajcie, w Action. Bardzo mi się spodobała taka dynieczka, gdzie w środku możemy coś schować. Wszystko reszta cała jest pochowana i czeka właśnie na to. Mam nadzieję, że te dwie następne paczki przyjdą jak najszybciej i w końcu będę mogła <laughs> nagrać film z dekorowaniem.
Not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon.
Stoję właśnie na światłach, jadę właśnie po Lorenza szybciutko, dlatego że przyszło mi do głowy, dobra, jak nie dzisiaj, to już nigdy. Po prostu muszę wyczyścić to auto, a przynajmniej odkurzyć, więc Lorenzo, chodź ze mną, pomożesz mi, bo on zawsze jest bardzo dobry w takie czyszczenie samochodu, no wiadomo, facet, nie? Więc mówię, jedziesz ze mną, dobra, już mam zielone, pa! Hello! <gasps> Hello!
Buonasera. Buonasera.
No jest. To wino andiamo a prenderlo dopo, bo musimy to rzeczywiście zrobić duży spacer. Sei felice di lavarmi la macchina?
Ma come no?
Come no?
Mi aiuti, eh? Io sto male, amore.
Taka jest wszędzie sytuacja. Tutaj mamy tył. Tutaj mamy przód. No po prostu wszędzie jest tak zakurzone, więc chociaż szybko, wiecie, tak na szybko odkurzaczem to wszystko wyssam.
Summer is ended, the leaves are turning brown. Red and yellow, soon they'll be falling down. Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon.
Autumn comes too soon. The light that flickers will blow.
Okej. Gotowe, ale się zmęczyłam w 3 sekundy. Na szybko potrzebowałam tylko to auto odkurzyć, bo po prostu totalnie inaczej to wygląda, spójrzcie. Od razu czyściutko wszędzie, wcześniej to była jakaś trawa, nie wiadomo co. Tutaj też jak czyściutko, tutaj odplamiacz jest na chwilę. W ogóle mam taki super odplamiacz, że wystarczy tak sobie tak piankę trochę spsikać tutaj i od razu plama znika. Tutaj z tyłu też starałam się jakoś szybko ogarnąć. A więc można jechać. Jak na każde czyszczenie przestało, mimo że szybkie, to musimy zmienić ten perfumator. W ogóle te perfumatory tak szybko przestają.
Ma guarda te dove l'hai messo, cioè addirittura qui.
E certo! <laughs> Mam moje te... Fai vedere? Questo. No, no, quelli, i cornini. I cornini.
Mi regalati io?
To mi przynosi szczęście, tak.
Da Pisa.
Lui me l'ha regalati. On mi <laughs> je sprezentował właśnie na szczęście. Zmieniam zapach.
Profumo. Che è Black Ice?
Buono, vero?
Mamma mia, buonissimo.
È buonissimo, ja je kupuję w Action. Te czarne są rewelacyjnie.
Te lo devo rimettere qua dentro davvero?
Sì.
Follia.
<laughs> Jej!
And all that blossomed will wither away and die.
Ja oddam od razu pakę WPS. Tak nienawidzę, jak niektóre strony nie dają odbioru, jak robimy na przykład zamianę czegoś do domu. Tylko trzeba zawozić w punkt, ale całe szczęście mam tutaj dosyć blisko punkt odbioru.
I'm not ready, not just yet.
Jechałam szybko na zakupy, dlatego że potrzebowaliśmy tam w domu ziemniaków, jakiegoś tam szybkich rzeczy. Chcecie wiedzieć, jaki jest mój guilty pleasure? Boże, za każdym razem, całe szczęście, ja nie robię <laughs> zakupów do domu. To się zdarza rzadko właśnie, że ja po coś podjadę, bo jak jadę sama, Boże, ja nie mogę obok tego przejść obojętnie. To są te Nutella Biscuits. Już chyba je macie w Polsce, na pewno. Boże, to jest tak dobre, zjem sobie jeden. Ja przyznam się, taka paczka na dużo mi starcza, mimo że mogłabym sobie taką paczkę zjeść po prostu od razu, teraz. No ale wiadomo, później będę płakać, więc jak kupuję sobie taką paczkę, to ona mi starcza na sporo. Jem po prostu sobie na przykład dwa ciasteczka rano do herbatki czy do czegoś. Ale zjem sobie teraz jeden. Boże. Uwielbiam. Najlepsze ciastka, jakie są na świecie. Ej, teraz właśnie zastanawiam się, czy u was są. Na pewno są.
Przecież to już bardzo dawno wyszło, więc na pewno doszło do Polski. Ja spadam do domu. Już jest późno. Jest 19. Więc let's go.
Autumn comes too soon. I'm not ready for.